Cześć, witam serdecznie w kolejnej odsłonie Kwadransa Robotycznego. Dzisiaj podsumowujemy marzec. W marcu zadaliśmy 15 pytań, czyli dosyć sporo, więcej niż zwykle. Także bez jakichś większych wstępów zacznę je omawiać i zacznę je zadawać i na nie odpowiadać. Skupię się na kilku aspektach. Rzeczywiście jak zwykle mamy taką trochę mieszankę pytań biznesowych i technicznych. Za każdym razem próbujemy dzielić się taką wiedzą praktyczną wdrożeń, ale też taką wiedzą praktyczną z tego, co decyduje, co sprawia, że te wdrożenia są udane i na co trzeba zwrócić uwagę. Także bez dłuższych wstępów zachęcam do tego, żeby posłuchać, a ja zaczynam na te pytania odpowiadać. Pierwszym pytaniem, które zadaliśmy, było to, na co zwrócić uwagę przy wyborze najlepszej oferty dotyczącej robotyzacji. I oczywiście zwykle w takich postępowaniach, które gdzieś tam toczymy, zwracamy uwagę na cenę. To jest oczywiście bardzo ważna rzecz. Zwracamy uwagę na jakość. Natomiast w przypadku projektów robotycznych trzeba zwrócić uwagę również na kilka innych rzeczy. No przede wszystkim ważnym aspektem jest model, w jakim wdrażamy taką robotyzację. Można ją robić tak, jak wcześniej już pewnie opowiadaliśmy, w modelu takim klasycznym, czyli w modelu, w którym takim jak każdy inny projekt informatyczny, czyli najpierw ponosimy pewne koszty infrastruktury, koszty developmentu, koszty testów, koszty wdrożenia, a potem próbujemy to zderzyć z tymi naszymi zyskami, czyli z pracą, którą wykonują roboty. Przy takim modelu na pewno warto najpierw policzyć zarówno te koszty wdrożenia, to jest bardzo istotne, i te koszty dzisiejsze pracowników i zderzyć je ze sobą. I tu jest jeden ważny aspekt. Trzeba bardzo dobrze policzyć, uważać i zwrócić uwagę na to, jakie są koszty utrzymania. Czyli trzeba mieć pełną świadomość tego, ile roboty będą kosztowały, kiedy już one będą działać. I pytajcie o to swoich dostawców, pytajcie, ile kosztują zmiany, jeżeli to jest model klasyczny, ile kosztują zmiany, jak często one będą wykonywane, ile tych zmian macie jakby w cenie robota i też zderzcie to z tym, jak często zmieniają się wasze procesy, bo jeżeli zmieniają się często, to tych zmian po prostu będzie dużo i one będą dużo kosztować. Także w modelu takim bardzo klasycznym trzeba na to uważać. To niestety nie kończy się, wszystkie koszty nie kończą się w momencie, kiedy wdrażamy pierwszego robota. W modelu takim usługowym, takim modelu, w którym my też funkcjonujemy, tu jest dużo łatwiej. Rzeczywiście wtedy należy po prostu zwrócić uwagę na to, ile będzie kosztowała praca robotów i zderzyć ją z pracą ludzką, bo te koszty są jakoś tam porównywalne. I wziąć pod uwagę oczywiście inne wszystkie aspekty, które są związane z robotami, czyli w szczególności to, że one nie popełniają błędów, mogą pracować cały czas, więc to też nie jest taka bardzo prosta kalkulacja, ale myślę, że w każdej firmie to taka świadomość, ile taka praca dzisiaj, praca naszych podwładnych kosztuje. Dobrze.
Pytaliśmy też, dlaczego przedsiębiorstwa decydują się na robotyzację i tutaj, co jest bardzo ciekawe, wcale nie z takiego powodu, że chcą ograniczyć koszty. To nie jest może bardzo nieoczywista odpowiedź, ale najczęściej motywacją wcale nie jest to, że chcemy, żeby coś było taniej. Tak naprawdę najważniejszą motywacją, i to jest <laughs> bardzo ciekawe i też pocieszające i takie bardzo budujące, że najczęstszą motywacją jest to, żeby po prostu ulżyć pracownikom. Czyli pracodawcy dostrzegają tą taką potrzebę ułatwienia pracy, odciążenia, sprawienia, żeby praca była bardziej twórcza, bardziej kreatywna, żeby ona wymagała naszych umiejętności, takich, na których najbardziej nam zależy w pracy, a nie była mechanicznym odtworzeniem pewnych czynności. Także tą najważniejszą motywacją, i to jest bardzo, bardzo miła wiadomość i taka budująca, jest to, że chcemy, żeby pracownicy po prostu mieli pracę lepszą. To też gdzieś tam w tle oczywiście przenosi się na wyższą efektywność i nie można oczywiście mówić, że to jest wyłączna motywacja, bo koniec końców zadowoleni pracownicy po prostu pracują lepiej. I taka motywacja na pewno jest bardzo, bardzo wartościowa. Pytaliśmy też, czy roboty wymagają jakiejś dodatkowej dokumentacji. No i tutaj jest dość prosta historia. Roboty, żeby zacząć w ogóle swoją pracę, potrzebują takiej podstawowej dokumentacji procesu. No, musimy wiedzieć, jak one powinny działać. Natomiast, co jest bardzo fajne, chwilę potem, jak już te roboty napiszemy, to w zasadzie kod robota jest świetną dokumentacją procesu. Świetną dlatego, że ona jest zawsze aktualna, czyli że roboty potrafią same siebie przedstawić. Na podstawie tego kodu robota, tego schematu tego robota, my w każdym momencie, no oczywiście osoba, która jest w jakiś sposób świadoma tego, jak kod robota wygląda, ale to nie jest trudna, trudna umiejętność, potrafi z tego kodu robota wyczytać, jak ten robot jest skonstruowany i w związku z tym, jak dzisiaj wygląda taki proces. Także zachęcam do tego, żeby też czasami trochę poznać tych systemów robotycznych. One nie są trudne, bo dzięki temu rozumiemy trochę lepiej, jak działa nasz proces. To jest na pewno dużo bardziej wartościowe niż jakakolwiek pisana dokumentacja, która ma taką cechę, że ona się niestety przeterminowuje. Natomiast robot, żeby działać, musi być zawsze aktualizowany, więc jakby kod robota, w związku z tym jego obraz jest zawsze aktualny. Potem pytaliśmy też o voiceboty i chatboty i różnice między nimi. To też jest bardzo, bardzo interesujące. No te nasze roboty najczęściej są robotami takich, których nie widać, czyli są robotami, które pracują w tle. Natomiast no, tym takim kolejnym wcieleniem robotów są roboty właśnie chat i voiceboty. One są robotami, które są w ścisłej interakcji z z użytkownikami, z pracownikami. I to są dużo trudniejsze roboty. To też trzeba powiedzieć, że no praca chatbota, czyli takiego robota, który opiera się o wymianę informacji tekstowych, no również musi w jakiś sposób opierać się na to, żeby ten tekst, który jest pisany do robota, był rozumiany. Czyli robot musi rozumieć taki kontekst. To już jest trochę trudniejsze, a dodatkowo, jeżeli mówimy o voicebocie, to jest jeszcze robot, który nie dość, że rozumie to, co do niego się mówi, to jeszcze rzeczywiście potrafi ten głos analizować, czyli potrafi sobie tą treść wybrać nie tylko z tego, co jest napisane, bo to jest już dużo łatwiejsze, ale najpierw ten głos, który do niego, czyli to, w jaki sposób do niego mówimy, no musi przetworzyć to najpierw na tekst, a potem dopiero ten tekst zrozumieć. To jest jeszcze dużo, dużo trudniejsze, to są już takie bardzo zagadnienia powiązane ze sztuczną inteligencją. Także tutaj zachęcam oczywiście do tego, żeby to zgłębiać, natomiast miejmy świadomość, że to jest trudne. Coraz lepiej to działa, coraz bardziej to naturalnie wychodzi, ale ciągle mamy do czynienia właśnie z takimi chatbotami, voicebotami pewnie na co dzień w różnych firmach i wiemy, że to jeszcze nie jest tak doskonałe jak roboty takie oparte o Robotic Process Automation, które działają po prostu dokładnie i bez żadnych błędów. Pytaliśmy o cykl życia robota. Tu też jest trochę, to jest dosyć techniczne pytanie. Ostatnio nawet napisałem artykuł. Zachęcam do tego, żeby wejść na bloga i z takim artykułem się zapoznać. Tu tylko tak bardzo skrótowo. No, cykl życia robota, no, to jest tak, co się dzieje z robotem od początku, od jego narodzin do śmierci. Właściwie nawet co się dzieje przed narodzinami robota. Przed narodzinami robota musimy najpierw wymyślić tego robota i wiedzieć, że on w ogóle jest potrzebny, że są takie procesy, w których musimy takiego robota użyć. Więc to jest taka pierwsza część tego całego cyklu, czyli taka analiza potrzeb, analiza tego, co robot miałby wykonać. No potem mamy cały cykl związany z developmentem, to jest proces inżynierski. Myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, warto poczytać może na blogu trochę poszerzony artykuł o tym. No i na koniec właściwie coś, co jest bardzo istotne, co mówiłem na początku, istotny jest monitoring pracy robota, czyli to, jak on się zachowuje, kiedy on już przychodzi do pracy. To jest bardzo istotne, bo to wpływa na koszty, ale też decyduje o tym, czy robot jest wiarygodny i czy można na nim polegać. Więc jakby utrzymanie tego robota jest absolutnie kluczowe w tym cyklu życia. No i nie zapominajmy o tym, że kiedyś robot też kończy swoją pracę i kiedy ją kończy, trzeba tego robota wycofać, bo jeżeli go nie wycofamy, to znowu robot działający, nawet jeżeli nic nie robi, a jest tylko włączony, zużywa licencję, zużywa sprzęt, zużywa infrastrukturę, to generuje koszty. Pamiętajmy o tym, żeby takiego robota no wcześniej czy później jednak wysłać na zasłużoną emeryturę. Pytaliśmy o wiodące platformy robotyczne, jakie są ich cechy. No przede wszystkim najważniejszą cechą jest to, że one są przyjazne, czyli potrafią takiego użytkownika, który nie miał do czynienia z informatyką, nie jest informatykiem, nie jest osobą nawet bardzo techniczną, nie jest osobą z wykształceniem technicznym, taka osoba dzięki tym platformom potrafi takiego robota stworzyć. To jest chyba najważniejsza cecha, najważniejsza zaleta takich robotów, takich platform robotycznych.
Natomiast oczywiście no one mają, oprócz tego, że potrafią wesprzeć ten cykl takiego wytwarzania, czasami wspierają też cykl testowania, czasami wspierają też cykl monitorowania w takim orkiestratorze czy control roomie, jak to nazywają różni twórcy platform. Mamy też narzędzia, które pozwalają tego robota w jakiś sposób też kontrolować. To jest bardzo ważne. Oczywiście to nie są doskonałe narzędzia, ale warto się z nimi zapoznać. Tak jak powiedziałem, wspólnym mianownikiem dla wszystkich tych rzeczy jest to, że te najlepsze platformy robotyczne po prostu są przyjazne użytkownikowi i warto się z nimi zapoznać, warto zrobić pierwszego, drugiego robota, spróbować, jak to działa, żeby mieć takie też poczucie, że to umiemy, że to rozumiemy, nawet jeżeli nie chcemy się w tym specjalizować, fajnie jest taką platformę po prostu poznać i trochę się nią pobawić. Pytaliśmy, czy raz uruchomiony robot działa zawsze. Oczywiście nie. To jest tak, że robot działa do pierwszego momentu, kiedy coś się niespodziewanego nie wydarzy. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich sytuacji wyjątkowych, dlatego siłą rzeczy robot pewnego nadzoru wymaga. Ważne jest tylko to, żeby tego nadzoru wymagał jak najmniej. Czyli warto pisać, warto myśleć o tym, i to będę powtarzał wielokrotnie i to się w różnych kontekstach przewija, warto myśleć o tym, co się stanie z robotem, kiedy on już będzie funkcjonował, jak dużo zmian jest w systemach, które z robotem współpracują, ile trzeba pracy wykonać, żeby taki robot mógł działać każdego dnia. Myślmy o tym, planujmy takie rzeczy, zanim tego robota uruchomimy, no bo potem to się wielokrotnie zwraca w takim obniżonym koszcie utrzymania. Pytaliśmy o thin client, thick client, czyli cienki, tak zwany cienki, gruby klient, czy są rodzaje aplikacji, na których roboty potrafią pracować. Cienki klient jest takim systemem, który właściwie całą logikę ma po stronie serwera, a po stronie takiej widocznej dla użytkownika tylko taką małą końcówkę, bardzo cienką, dlatego taka nazwa, czyli ona nie miała zbyt wiele logiki, właściwie całe przetwarzanie odbywa się na serwerze. Gruby klient to jest taka aplikacja, która jest osadzona już bardziej po stronie takiego komputera pracownika. Tam jest dużo więcej logiki osadzonej w tym miejscu. Z punktu widzenia robotów to nie jest tak bardzo ważne. Robot i tak widzi to w zasadzie tak jak każdy inny użytkownik. Nie do końca ma świadomość tego, czy logika jest po stronie jednej czy drugiej. Natomiast te aplikacje cienkich klientów oczywiście są łatwiejsze w robotyzacji, bo po prostu mają mniej w sobie ciężaru, mniej logiki, mniej rzeczy, które pokazują po stronie tej widocznej z ekranu komputera. Pytaliśmy też o screen scraping, to też bardzo krótko, to techniczne takie określenie. Screen scraping oznacza po prostu to, że czytamy ekran, że robot patrzy na ekran i go próbuje rozumieć, nie w taki sposób, że widzi przycisk jako przycisk, czy nie wiem, checkbox jako checkbox, tylko widzi obrazek i go przetwarza.
To jest takie zagadnienie związane z przetwarzaniem obrazów, czyli również ze sztuczną inteligencją. Trochę trudniej jest używać screen scrapingu niż po prostu analizować aplikacje, ale czasami są takie aplikacje tak zwane terminalowe, o których wiecie, niełatwo się one robotyzują, bo tutaj niestety trzeba analizować obraz, ale jest to możliwe jak najbardziej, roboty potrafią to zrobić. Pytaliśmy, czym się robot różni od skryptu. Wiadomo, roboty mają dużo szersze zastosowanie niż skrypt. Skrypt jest pewnym specyficznym dla konkretnego systemu obiektem. Są skrypty bardzo potężne, takie skrypty jak na przykład PowerShell potrafią uruchamiać wiele aplikacji, ale robot potrafi po pierwsze integrować aplikacje z różnych dziedzin, z różnych nawet dziedzin, jeśli chodzi o historię rozwoju aplikacji, czyli bardzo starych i bardzo nowych. Wszelkiego rodzaju aplikacje stare i nowe jest w stanie obsługiwać, ale też ma dużo narzędzi takich, które powodują, że możemy kontrolować cykl życia tego robota. To wcześniej mówiłem, skrypty nie są tak łatwo zarządzalne, trzeba specjalistycznej wiedzy, żeby nad nimi zapanować. No i może na koniec zapytamy o to, jakie nowe zawody mogą się pojawić w związku z robotyzacją. I tutaj to pozwolę sobie już na koniec tym pytaniem się zmierzyć. Rzeczywiście robotyzacja często jest przekazana w takim kontekście tego, że roboty mogą nam zagrażać, że możemy się ich bać, że może być jakiś problem taki w przyszłości, że po prostu stracimy przez nie pracę. Absolutnie tak nie jest. Dzisiaj widzimy wyraźnie, że robotyzacja pokazuje nowe zawody. Te zawody, które się mogą pojawić i one są to już nasi pasterze robotów, no inaczej zwani analitykami robotyzacji, czy deweloperami, czy osobami, które rozwijają roboty, to te zawody już istnieją. Natomiast w przyszłości wraz z rozwojem sztucznej inteligencji absolutnie takim kluczowym zawodem będzie ktoś, kto będzie tak zwanym trenerem robotów, czyli ktoś, kto będzie zarządzał tymi robotami, który będzie wysyłał je do pracy, który będzie monitorował ich zadania na bieżąco. Także wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że roboty po prostu wszystkim nam, ludziom, przysporzą pracy, ale takiej pracy, którą lubimy, takiej pracy kreatywnej, takiej pracy, która nie jest odtwórcza i mechaniczna. Dzięki temu, że roboty tą pracę mechaniczną będą mogły wykonywać, to my będziemy mogli się poświęcić takiej pracy kreatywnej. I myślę, że to jest taki bardzo optymistyczny akcent. Ja lubię kończyć optymistycznym akcentem. Z pewnością, jeżeli myślicie o tym, o karierze przyszłej swojej, jeżeli stoiście przed taką decyzją o tym, co będziecie robić w przyszłości, pomyślcie o robotach. To jest świetne miejsce, w którym się można rozwijać, w którym się można douczyć. Niekoniecznie, jeżeli jesteście na samym początku swojej kariery, jeżeli robicie coś innego, a wasza praca nie jest jakby ciekawa albo nie spełnia Waszych aspiracji, rozważcie zawód pasterza robotów. Nasi pasterze robotów wcześniej też nie myśleli o tym, że będą pasterzami, a teraz świetnie się w tym sprawdzają. Także zachęcam, uczcie się robotyzacji, słuchajcie wykładów, towarzyszcie nam dalej. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami i myślę, że na tym koniec. Do zobaczenia w następnym miesiącu. Cześć.